Witaszek, tutaj Thomas Percy. Dziś o audiobooku niezwykłym z dwóch powodów. Po pierwsze, jest on niezwykły z powodów realizatorskich. Specjalnie napisana muzyka, specjalnie nagrane efekty tła, kilkudziesięciu aktorów, w tym uznane gwiazdy. Ta realizacja, ten audiobook to jest po prostu benchmark, punkt odniesienia dla współczesnych nagrań audiobooków w Polsce. Po drugie, książka, o której dzisiaj mówimy, jest niezwykła, jeśli chodzi o jej wartość literacką. Jak wiecie, jestem raczej miłośnikiem literatury mainstreamowej i fantastykę poznaję dopiero z odcinka na odcinek tego podcastu. Jeśli miałbym wskazać swojego ulubionego autora, powiedziałbym, że jest to Tołstoj. Ale książka, o której dzisiaj będziemy mówili, w moim odczuciu nie odstaje poziomem od pereł światowej literatury. Z takim wstępem to już wiadomo, o czym dzisiaj będzie. Philip Dick, Blade Runner. Zapraszam.
Polter TV. Najlepsza telewizja fantastyczna w internecie.
Kluczem do zrozumienia Blade Runnera jest jego tytuł. Czy androidy marzą o elektrycznych owcach? O co tutaj chodzi? Jest rok 2021. Świat po wojnie atomowej. Na spowitej radioaktywnym oparem Ziemi pozostali jedynie nieudacznicy i służby porządkowe. Największym marzeniem człowieka żyjącego w tej ponurej rzeczywistości jest posiadanie autentycznego, prawdziwego zwierzęcia. Niestety, zwierzęta wyginęły jako pierwsze i są bardzo, bardzo drogie. Ci, którzy wyjeżdżają z Ziemi, dostają gratis androida. Robota człekokształtnego, inteligentnego, który jest ich służącym. Ci, którzy pozostali na Ziemi, a nie mają dość pieniędzy na prawdziwe zwierzę, muszą zadowolić się taką atrapą zwierzęcia na baterię. Tak właśnie radzi sobie tytułowy bohater Blade Runner, policjant zajmujący się tropieniem zbiegłych androidów, który z braku funduszy funduje sobie owcę na baterię, elektryczną owcę. Darzy ją mocno ambiwalentnymi uczuciami. Posłuchajcie.
Pomyślał również o swojej potrzebie posiadania prawdziwego zwierzęcia. Ponownie poczuł, że ogarnia go nienawiść do elektrycznej owcy, o którą musiał się troszczyć, zupełnie jakby żyła naprawdę.
Tyrania przedmiotu, ona nie wie, że ja w ogóle istnieję. Jak androidy nie umie przyjąć do świadomości istnienia kogoś innego.
Nigdy dotąd nie dostrzegł podobieństwa między elektrycznymi zwierzętami i antkami.
Elektryczne zwierzęta można uznać za podgrupę antków, coś w rodzaju prymitywnych robotów. Albo na odwrót. Androidy można uznać za wysoce rozwiniętą, ewolucyjną wersję pseudozwierząt.
Kluczem do odróżnienia zwierzęcia lub androida, czyli człekokształtnego, inteligentnego robota, od człowieka jest empatia. Empatia, czyli współodczuwanie, zdolność do odbierania uczuć innych ludzi i odczuwania ich wraz z nimi.
Androidy typu Nexus 6, uświadomił sobie Rick, pod względem inteligencji przewyższały wiele klas osobników ludzkich. Innymi słowy, androidy wyposażone w nowy moduł mózgowy Nexus 6 z pragmatycznego i pozbawionego sentymentów punktu widzenia ewolucyjnie przegoniły większą ilościowo, ale gorszą jakościowo część ludzkości. Zastanawiał się, tak jak robiło to od czasu do czasu wiele innych osób, dlaczego poddawane pomiarom empatycznym
Poddawane pomiarom empatycznym androidy okazują się całkowicie bezradne. Najwyraźniej empatia istnieje tylko w ludzkiej społeczności, podczas gdy inteligencję można odnaleźć we wszystkich biologicznych gromadach i rzędach, nie wyłączając pajęczaków. Przede wszystkim umiejętności empatyczne wymagają rozwiniętego instynktu grupowego. Pojedynczemu organizmowi, takiemu jak pająk, są one zbędne, a nawet przeszkadzałyby mu przeżyć. Niewątpliwie dzięki nim zdawałby sobie sprawę, że jego ofiara pragnie żyć.
Aby odróżnić androida od człowieka, łowca androidów przeprowadza więc test empatyczny. Jeśli podejrzany posiada empatię, jest człowiekiem. Jeśli nie, androidem. Proste w teorii. W praktyce Rick Deckard co i raz trafia na przypadki graniczne, brzegowe. A to spotka androida, który chce uprawiać miłość albo rozumie potrzebę posiadania zwierząt, marzy o elektrycznych owcach, a to trafi człowieka, który nie odczuwa empatii, na przykład dlatego, że jest zaburzony psychicznie. I właśnie drugim głównym bohaterem Blade Runnera jest zaburzony psychicznie, opóźniony w rozwoju John Isidore, zwany Kurzym Móżdżkiem. Facet, który swój czas dzieli pomiędzy oglądanie telewizji, wyjątkowo durnego talk show i uczestnictwo w pewnym obrzędzie religijnym. Religia w Blade Runnerze przypomina grę sieciową. Jej uczestnicy wymieniają się uczuciami, emocjami za pomocą skrzynki empatycznej. To jest coś, co przypomina konsolę PlayStation i służy do nieustannego i nieustannego odgrywania jednej i tej samej sceny. Ukamieniowania podczas wchodzenia na wzgórze niejakiego Mercera, twórcy tej religii. W ten sposób religia staje się drugim wyróżnikiem, tym, dzięki czemu można obok empatii odróżnić androida od człowieka. I wtedy John Isidore zauważa ciekawą rzecz. Twórcy telewizyjnego talk show nieustannie z owej religii się natrząsają.
Amanda Werner i kilka innych pięknych, eleganckich, o stromych piersiach zagranicznych dam z nieokreślonych, niezbyt znanych krajów, a także kilku sielankowych tak zwanych humorystów, stanowiło jądro wszystkich powtórek Bustera. Kobiety takie jak Amanda Werner nigdy nie grały w filmach, nigdy nie występowały w sztukach. Prowadziły dziwaczne, przepiękne życie gości niekończących się występów Bustera, pojawiając się w nich, jak kiedyś obliczył Isidor, co najmniej przez 70 godzin w tygodniu.
Jak Busterowi udało się znaleźć czas na nagranie obu występów, radiowego i telewizyjnego?
Jednak jedna konkretna rzecz w przyjacielskim Busterze drażniła Johna Isidora. Subtelnie, niemal niedostrzegalnie, Buster wyśmiewał skrzynki empatyczne i to wielokrotnie. W gruncie rzeczy robił to również teraz.
Żaden kamień mnie nie trafia. A jeżeli przejdę na drugą stronę góry, chcę, żeby czekało tam na mnie parę butelek Budweisera.
Dlaczego przyjacielski Buster wciąż kpi z merceryzmu?
Może Buster jest zazdrosny? Jasne, to mogłoby wszystko wyjaśnić. On i Wilbur Mercer współzawodniczą ze sobą.
Ale o co?
O rząd dusz. Walczą o władzę nad naszą psychiką.
Dlaczego przyjacielski Buster, ten showman, stale natrząsa się z religii? Czy John Isidore zdoła ocalić androidy przed łowcą androidów Rickiem Deckardem? No tego wszystkiego to już dowiesz się z audiobooka. Ja zdradzę tylko, że jest inaczej niż w filmie. Film Ridleya Scotta jest genialny, ale eksploatuje tylko jeden główny wątek książki. Czyli odpowiada na pytanie, czy androidy marzą o elektrycznych owcach, czyli czy androidy mogą mieć ludzkie uczucia. Natomiast książka Dicka jest dużo bardziej skomplikowana, wielowątkowa, a wszystkie te wątki harmonijnie się łączą w całość. Wspomniałem już o walce o rząd dusz, więc warto jeszcze wspomnieć o chłamie. Chłam to efekt promieniowania radioaktywnego, które sprawia, że cały świat Dicka ulega degradacji, zniszczeniu, rozpadowi, właśnie schłamieniu. Ja mam czasami wrażenie, że świat, w którym i my żyjemy, również ulega tym procesom. Posłuchajcie, jak mieszka John Isidore.
Mieszkał sam w tym rozkładającym się ślepym gmachu o 1000 niezamieszkanych mieszkań, który podobnie jak wszystkie inne do niego podobne, dzień po dniu stawał się coraz większą entropijną ruiną.
W końcu wszystko w tym budynku połączy się. Stanie się bezosobowym, identycznym, zwyczajnym kisielem.
Bezosobowym i identycznym, zwyczajnym, kisielowatym chłamem wypełniającym każde mieszkanie aż po sufit.
Czy ten budynek poza moim mieszkaniem jest całkowicie schłamiony?
Schłamiony?
Chłam to bezużyteczne przedmioty, takie jak reklamy przysyłane dawniej pocztą albo okładki po zużytych papierowych zapałkach, albo opakowanie po wczoraj przeżutej gumie. Kiedy nikogo nie ma w pobliżu, chłam się rozmnaża. Oto pierwsze prawo chłamu. Chłam wypiera niechłam. Znaczy to brzmi podobnie jak prawo Greshama o pieniądzu. To zasada powszechna, obowiązująca w całym wszechświecie. Cały wszechświat zmierza ku ostatecznemu, absolutnemu schłamieniu.
Podsumowując, audiobook Dicka wart jest każdej wydanej na niego złotówki, a jest drogi. O tym, jak został zrealizowany, można się było przekonać, słuchając zaprezentowanych fragmentów. O tym, jaka jest jego wartość literacka, no to może świadczyć fakt, że mówiłem o nim minut 15, podczas gdy normalnie mój odcinek trwa minut 5. Na szczęście więcej już ględził nie będę. Na dzisiaj to wszystko. Tradycyjnie, jeśli uważasz moje recenzje za przydatne, to zasubskrybuj proszę mój kanał na YouTube tym klawiszem nad filmem albo zalajkuj stronę na Facebooku. To wszystko na dziś. Zapraszam za miesiąc. Do zobaczenia.